Crochet.pl. Szydełkowanie moją pasją.
Witajcie moi drodzy. Dzisiaj recenzja czasopisma, które trafiło w moje ręce. Czasopisma Mollie Potrafi. To jest numer 3 z obecnego 2014 roku. Przypuszczam, że większość z Was słyszała już o tym czasopiśmie. Ja również przyznam się, że o nim słyszałam, natomiast do tej pory go nie kupowałam, a dzisiaj w końcu go mam. A przede wszystkim, moi drodzy, moją uwagę przykuła okładka, na której pięknie prezentują się dwa szydełkowe buciki, obecnie bardzo modne sneakersy. A już to sprawiło, że jako osoba, która ma totalnego fioła na punkcie szydełkowania, nie mogłam przejść obok gazety obojętnie. No i w środku, moi drodzy, rzeczywiście znajduje się pięknie opisane wszystko, jak wykonać takie buciki. Mamy tutaj trampki szydełkowe, pokazane, opisane, jak wykonać je w rozmiarze dla osób dorosłych, czy też w rozmiarze dziecięcym. Z takich szydełkowych tematów, oprócz trampek, znajdziemy tutaj również bardzo ciekawe poncho. Tak, delikatne poncho. Ta poncho składa się z takich kwiatków połączonych ze sobą wzorem Salomona, czy też ściegiem Salomona. Myślę, że Salomon jest Wam dobrze znany, natomiast ciekawe są te kwiatki. Otóż wyobraźcie sobie, że są one wykonane metodą koronki Teneryfki według Mollie Institute. Mnie to bardzo zaciekawiło, bo o takiej metodzie Teneryfki pierwszy raz słyszę, ale pod koniec gazety znajdziemy dokładny opis, jak taki kwiatek zrobić. Kwiatek metodą koronki Teneryfki. No ale jak widzicie, żeby go wykonać, potrzebujemy taki specjalny dziurkowany szablon. W niego w odpowiednie miejsca wkładamy kołeczki i następnie przeplatamy nitkę tak, że na tych kołeczkach tworzą się pętelki z tej nitki i one jakby imitują płatki kwiatka. Także przede mną jest poznanie tej metody i nauka wykonania właśnie takiego kwiatuszka. Co jeszcze znajdziemy w gazecie z tematów szydełkowych?
Na przykład pojemnik z hooked spaghetti. Ponieważ u mnie w domu, ja teraz nie jestem w domu, ale w moim domu czeka na mnie szpula spaghetti, dlatego akurat dla mnie ten artykuł jest świetny i bardzo mi się przyda. I mam nadzieję, że uda mi się właśnie taki super pojemnik ze spaghetti wydziergać. Co mamy jeszcze? Mamy piękne, kolorowe podkładki szydełkowe. Tutaj według autorek, czy według autorki nadadzą kuchni swojski sielankowy klimat, a zostały zaprojektowane przez Emmę Lamp. Piękne, naprawdę, rzeczywiście kolorowe. No i na końcu mamy jeszcze warcaby. Warcaby, które zaprojektowali Agnieszka i Marcin Ratyńscy z Amikusa. Plansza jest wykonana na drutach, natomiast pionki już na szydełku. Oprócz tego, moi drodzy, znajdziemy tutaj najróżniejsze pomysły prac w zakresie handmade'u. Mamy haftowanie, dekupaż, szycie, robienie na drutach, mamy kilty, mamy filcowanie, scrapbooking. Także w sumie do wyboru, do koloru. Każdy, kto się zajmuje rękodziełem, znajdzie tutaj coś dla siebie. Także ja Wam bardzo tą gazetę polecam. Z dużą ciekawością ją przeglądałam. Wiele naprawdę fajnych, interesujących artykułów. Na samym końcu znajdziecie też bardzo ciekawy artykuł dotyczący yarn bombingu. Ja Wam teraz o tej akcji nie opowiem, ale obiecuję, że już niedługo dowiecie się ode mnie na ten temat nieco więcej. A jeżeli jesteście już teraz ciekawi, to zachęcam, abyście zajrzeli do gazety Mollie Potrafi. Zapraszam Was również na mój blog crochet.pl. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Serdecznie Was pozdrawiam. No i życzę miłego dnia i niech szydełko będzie z Wami. Trzymajcie się.
Szydełkujesz? Fajnie. By otrzymywać nowości szydełkowe, subskrybuj mój kanał. Wystarczy, że klikniesz.
Crochet.pl. Szydełkowanie moją pasją.